Hej, hej! Dzisiaj kolejny live. Wczoraj była gwiazdka, no to dzisiaj jedziemy z bombką. Bombka. Zaczynamy od Magic Ringa, podobnie jak gwiazdka. Nawijamy. Szydełkiem łapiemy sznurek i zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. Dalej budujemy dwanaście słupków. Ja pracuję dzisiaj tym samym sznurkiem, którym budowałam wczoraj gwiazdkę, ale oczywiście im mniejszy sznurek i szydełko, tym mniejsza będzie bombka i tym drobniejszy, dokładniejszy wzór. Ja pokazuję to na grubszym sznurku, żeby dobrze było wszystko widać na wideo. Ok, rozplączę sobie sznurek. Teraz jeszcze w zwolnionym tempie słupek nawijamy. Trzy na szydełku i jedziemy dalej. I takich słupków potrzebujemy dwanaście. Dalej. Ok, dzisiaj troszeczkę się spieszę, muszę szybciej uciekać. Obiecałam mężowi, że skończę prędzej, że nie będzie to tak jak wczoraj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Ok, następnie kończymy oczkiem ścisłym. Wykonujemy kolejny rządek. Oczywiście, jeżeli uznacie, że taka bombka jest dla Was wystarczająca, nie ma problemu. Wystarczy zrobić krótki łańcuszek i go po prostu wieszać, taką bombkę. Ale ja pokażę Wam, jak zrobić kolejny rządek. Jeżeli będziecie pracować cieńszym sznurkiem, mniejszym szydełkiem, bombka automatycznie będzie mniejsza. Wykonujemy trzy oczka łańcuszka, tak jak tutaj, i dalej pracujemy, dodając dwa słupki w każdym oczku. Jeden i drugi. Jeden i drugi. Jeden i drugi. Ok. Jeden i drugi.
I dalej. Jeden i drugi. Dawajcie znać, czy wszystko jest ok. Ja niestety Wasze komentarze widzę z dosyć długim opóźnieniem. To wszystko dlatego, że pracuję za pośrednictwem tego programu, który umożliwia mi to, że widzicie mnie jednocześnie <laughs> z przodu i jednocześnie widzicie moje dłonie. Nie chciałam robić standardowych live'ów, ponieważ nie chciałam, żebyście widziały odbicie lustrzane. Też chciałam, żeby to było w dobrej jakości, dlatego idzie to przez dosyć dobrą kamerkę. No ale niestety konsekwencje są takie, że właśnie u Was jest troszeczkę opóźnienie. Także czytam, co się dzieje na czacie, ale jednak dzieje się to z chwileczką opóźnienia. Ale nie przejmujcie się, jeżeli będą jakieś pytania, to odpowiem następnego dnia, na przykład jutro, jeżeli nie zdążycie zadać ich podczas warsztatu. Nie chcę tych warsztatów przeciągać w nieskończoność, bo przecież nie o to chodzi. Chcę Wam po prostu pokazać wzór, a tak naprawdę Wy go wykonujecie u siebie w domu, więc nie potrzebujecie oglądać mnie non-stop. Ok, i ostatni. Ostatni możecie pominąć, wykonać na przykład jeden słupek i zamykamy oczkiem ścisłym. Ok, tą bombkę, jeżeli ona by była z mniejszego sznurka, cieńszego i mniejszym szydełkiem będziecie pracować, możecie wykonać kolejny rząd i kolejny, aby osiągnąć taki rozmiar, jaki chcecie. Ja nie będę przeciągała, pokażę Wam tylko wykończenie, żeby zrobić taką bazę bombki. Wykonuję ją trzema półsłupkami. Oczywiście możemy zmienić kolor na jakiś ciemniejszy. Ja nie będę tego robić, żeby też nie przeciągać. Raz, dwa, trzy. O, mój sznurek się tu zaplątuje. Trzy. No, mogę zrobić jeszcze trzy kolejne, żeby było to jeszcze bardziej widoczne. Myślę, że o wiele lepiej to by wyglądało, gdybyśmy użyły innego koloru. Wtedy mamy taką właśnie bazę dla bombki. No i wtedy rzeczywiście ta robótka ma kształt bombki. Nic trudnego, prawda? Jeżeli będą pytania, dajcie znać. Odpowiem na nie jutro. Do zobaczenia o dwudziestej pierwszej.